Witaj, córeczko. Świat pogrążył się we śnie, a ty jeszcze nie. Szepnę ci teraz parę słów do uszka. Utulę do snu. Słoneczko moje kochane, ułóż się wygodnie, tak wygodnie. Weź wdech i dłuższy wydech, wydech. Jak bierzesz wdech, wyobraź sobie, jak promienie słoneczne rozgrzewają twoje serduszko. Gdy wydychasz powietrze długo, długo, to z każdym wydechem odpływasz coraz bardziej spokojna i zrelaksowana. Bardzo dobrze. Wdech, wydech, długi wydech. Za każdym razem, gdy włączysz to nagranie, ja myślami będę przy tobie wysyłać ci miłość, zdrowie, spokój i bezpieczeństwo. Ściskam cię mocno teraz, z całych sił przytulam. Mocno, ciepło, miękko. Kocham cię, serduszko moje. Gdy tak sobie leżysz, gdy tak sobie słuchasz, wyobraź sobie, jak leżysz sobie na pięknej, białej chmurce. Chmurce z waty lekkiej, która delikatnie kołysze cię, a ty w niej zatopiona. Widzisz, jak delikatnie inne chmurki mijają ciebie.
Jest miło. Czujesz spokój, czujesz słodkość, czujesz radość, czujesz lekkość i płyniesz sobie tak na tej chmurce, obserwujesz sobie promyczki, czujesz się spokojna i zrelaksowana. Dobrze wiesz, że kocha cię dużo osób. Cała rodzina i przyjaciele są zawsze na wyciągnięcie ręki. Zawsze możesz podejść i się przytulić. Zawsze możesz krzyknąć, kiedy coś cię złości. Zawsze możesz wtulić się, gdy się boisz. Gdy czujesz wstyd, gdy czujesz smutek, gdy czujesz zazdrość, gdy czujesz złość, oddychasz głębiej. Wtedy wiesz, że przychodzi spokój. Wysyłam ci spokój zawsze wtedy, kiedy tego potrzebujesz. Wysyłam ci światło. Wypełniasz się światłem. Ty jesteś światłem, cudownym światełkiem na tej ziemi, tej rodzinie. I lśnisz. Mój najpiękniejszy prezencie od świata. Jestem wdzięczna, że Cię mam, że jesteś naszą radością, że idziesz za sobą, za swoją pasją, próbujesz nowych rzeczy, sprawdzasz, co Ci się podoba, a co nie, i mówisz o tym głośno. Dzięki temu my możemy lepiej Ci pomóc, Tobie służyć, być z Tobą i Cię wspierać, albo być gdzieś dalej.
by z daleka obserwować i Ci mocno kibicować. Pamiętaj, ukochane serduszko, moja rybeczko, tulę mocno, ściskam mocno i dmucham w Twoje żagle, Twój piękny statek życia, abyś odkrywała dla siebie to, do czego goni Twoje serce. Masz odwagę, możesz wszystko. Czujesz siebie w sobie, czujesz swoje emocje. Wiesz, kiedy powiedzieć nie i kiedy powiedzieć, że czegoś potrzebujesz głośno. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Możesz próbować nowych rzeczy. Możesz być sobą zawsze i wszędzie. W obliczu trudności. Wiesz, że oddech uwalnia wszelkie napięcie i że zawsze dasz sobie świetnie radę. A gdy kiedykolwiek czujesz, że opadasz z sił, umiesz powiedzieć i poprosić o pomoc. Twoi przyjaciele i rodzina cię wspiera. Jesteśmy razem. Zawsze. Kochamy cię. Jesteś miłością, radością i szczęściem. Więc płyń, płyń swoją chmurką do pięknych, kolorowych krain snu, a ja jestem tu obok. Zawsze, kiedy pomyślisz, jestem obok. Zawsze, kiedy potrzebujesz, myślę o Tobie i wysyłam Ci miłość i zdrowie, i spokój, i bezpieczeństwo. Aniołku.
Witaj na moim kanale Obudź w sobie twórczą moc. Mocą relaksacji i twórczej wizualizacji. Jesteś bliżej siebie. Pomagam Ci być bliżej siebie. Oddychaj. Subskrybuj mój kanał. A jeśli masz ochotę, nagram dla Ciebie spersonalizowany seans relaksacyjny. Odezwij się do mnie. Wspólnie stworzymy coś pięknego. Ściskam i czule przytulam.